Cześć! W tym odcinku opowiem, jak możesz zarządzać swoim kontem za pomocą aplikacji Mój Orange, jeśli korzystasz z oferty na kartę w Orange. Zaczynajmy! Podstawowe informacje o swoim numerze sprawdzisz na szybkim podglądzie, bez konieczności logowania się. Upewnij się tylko, że masz włączone Wi-Fi, a następnie uruchom aplikację i po prostu wpisz kod, który wyślemy Ci es em esem i kliknij dalej. Na szybkim podglądzie na ekranie startowym sprawdzisz na przykład zużycie internetu czy doładujesz numer. Co więcej, jeśli okaże się, że pozostało Ci już niewiele środków do wykorzystania, możesz zasilić swoje konto dodatkową kwotą. Kliknij Doładuj lub przejdź do zakładki Więcej, a następnie Doładowania. Z kolei zakładka Kontakt umożliwi Ci znalezienie najbliższego salonu Orange lub skorzystanie z forum. Jeśli natomiast chcesz mieć pełny dostęp do wszystkich swoich usług na koncie, zaloguj się adresem e-mail i hasłem, tak samo jak do konta Mój Orange na orange kropka p l. Na ekranie startowym zobaczysz te same informacje, co na szybkim podglądzie, ale dodatkowo będziesz mógł na przykład przedłużyć ważność środków, czy przeanalizować wykorzystanie internetu, minut, es em esów czy em em esów. Dane do logowania podajesz raz, a później wybierasz najlepszą dla siebie opcję dostępu do aplikacji, albo poprzez kod PIN, albo przy użyciu odcisku palca. Kolejną zakładką jest zakładka Dla Ciebie. Znajdziesz tam informacje o aktualnych promocjach, a w zakładce Sklep przygotowane zestawienie usług i urządzeń, które mogą Cię zainteresować. Po zalogowaniu do aplikacji adresem e-mail można również skontaktować się z doradcą przez czat lub telefonicznie, a nawet przedłużyć lub zawrzeć nową umowę z Orange. W tym celu wejdź w zakładkę Kontakt i wybierz odpowiednią opcję. A jeśli na przykład będziesz chciał zmienić swoje dane adresowe, wejdź w zakładkę Ustawienia, gdzie również możesz zmienić lub usunąć PIN do aplikacji lub zarządzać zgodami marketingowymi. Przypomnę jeszcze, że z konta Mój Orange możecie korzystać nie tylko poprzez aplikację, ale również logując się do niego na orange kropka p l na komputerze. I oczywiście, jeśli jeszcze nie macie najnowszej wersji aplikacji, to zachęcam do pobrania jej z App Store lub Google Play. Na dziś to wszystko. Dziękuję i do zobaczenia.